Siemanko, tu kaqmil15 i w tym filmiku chciałbym wam pokazać taki tandetną podróbkę telefonu SAMSUNG Galaxy S3. Ten niby smartfon nazywa się telefon i9300, i9300. Już pewnie o nim słyszeliście. Jest to oczywiście dziadostwo, które wygląda tak, jak widzicie, 99 zł. Dobrze, poczytajmy sobie trochę o nim. Co on to ma?
I think I hate my life.
Dotykowy telefon i9300, 9300, 4 cale Dual SIM Wi-Fi TV. Kolor biały i czarny.
This article helped me a lot.
Tak, oczywiście Facebooka ma,
And anyways. I should probably have my salad instead.
się nazywa, Bluetootha ma, Androida nie ma, co pisze, że jest wszędzie Android DDD.
Probably eat it.
To jest tylko nakładka na jakiegoś na jakąś, nie wiem, na jakiegoś OS-a chińskiego, coś takiego. Wi-Fi nie wiem, czy posiada, ale możliwe, że posiada. Gmail nie wiem, SD, slot kart SD, na pewno posiada każdy telefon. Dobrze, zacznijmy tu. i9300 to jest firmowa nazwa tego smartfonu. 4 cale dotykowego, <laughs> przepraszam, że tak mulę, ale ekranu dodatkowego. Posiada Java, TV, Wi-Fi, no i on tak wygląda. Już nie wiem, czy on posiada Wi-Fi, Java i to, bo to nie wiem, czy na tym OS-ie chińskim coś pójdzie, ale możliwe. Zostawny kolor biały i czarny. Premium w ruchu, to już jakieś dziadostwo. Oczywiście nie nagrywam tego, że to jest jakieś dziadostwo, tylko nagrywam, żeby was ostrzec przed dziadostwem jakimś, wiecie, żeby tego nie kupować. Chcesz tchnąć nowego ducha swój własny świat cyfrowej rozrywki? Telefon działa pod kontrolą systemu operacyjnego Android. Nieprawda, to jest nieprawda, on nie działa pod żadnym Androidem. To jest jakaś nakładka na jakiś badziewny system. Nieprawda, nieprawda, nieprawda. Tak, tu pisze, że jest napisane, że posiada wiele funkcji. Aha, już to widzę, dokładnie.
Telefon tak wygląda, podobny do telefonu S3 Samsung. Oczywiście to jest jakaś podróbka. Tak, czterocalowy ekran dotykowy, aparat fotograficzny Bluetooth, Wi-Fi TV, Java FM, MP3, MP4, odblokowane GSM na częstotliwościach 850, 900, 1800, 1900 MHz, slot dwóch kart SIM Dual. No i to na pewno jest prawda. Jak widzimy, to nie jest Android. Nie jest Android, jak widzimy, posiada antenkę wysuwaną pewnie do TV. Tak wygląda zestaw. W zestawie otrzymujemy LCD, folię na LCD oraz etui fotelu. I nie kupujcie tego, bo to jest największy szajs, żeby na tym ekranie dotykowym coś wbić, to trzeba naprawdę wiele. Aparat fotograficzny 1, 1, 1 megapikseli, 1,3 megapiksela. Uff, bardzo mało. Oczywiście slot dwóch kart. Maksymalna wydajność, to jest nieprawda. No i to chyba na tyle. Dziękuję za obejrzenie. Jeszcze raz przypominam, nie kupujcie tego. Nie kupujcie tego, bo to jest dziadostwo, po prostu będziecie żałować, że kasę wydaliście. Tak, dziękuję za obejrzenie, subskrybować, lajkować, komentować. I to na tyle, siemka.